Nie była pierwsza i nie była ostatnia. Na pewno będą kolejne ofiary, na pewno będą kolejne osoby, które będą cierpieć z powodu tej okupacji. Więc czas skończyć tą okupację, czas powołać wolną Palestynę i czas zakończyć ten cały konflikt. Bez wolności Palestyńczyków nie będzie sprawiedliwości i nie będzie pokoju w tym regionie. Pokój jest zależny od wolności Palestyńczyków. Niech żyje Palestyna!
Poproszę kolega Filipa z Pracowniczy Demokratycznej.
Dzięki, Omar. Słuchajcie, no spotykamy się regularnie pod ambasadą Izraela. Najczęściej kilka razy w roku mamy te protesty. Za każdym razem, kiedy państwo izraelskie dokonuje jakiejś zbrodni. I za każdym razem mówimy, mówimy o tym okrutnym buldożerze, który stale niszczy palestyńską ludność od dziesiątek lat, bezkarnie, bez żadnego oporu ze strony tak zwanej wspólnoty międzynarodowej, ze strony tak zwanych demokratycznych państw, które zamykają oczy na los ludności palestyńskiej już ponad siedemdziesiąt lat. Od siedemdziesięciu kilku lat trwa stały proces kolonizacji, stały proces ucisku, represji, zabójstw, tortur wobec mieszkańców i mieszkanek Palestyny. Dlatego tutaj po raz kolejny jesteśmy. To jest kolejna rocznica Nakby, kolejna rocznica palestyńskiej katastrofy, wielkiej czystki etnicznej, która miała miejsce w czterdziestym ósmym roku i w latach kolejnych. Ale jak zwykle przy takich okazjach, to nie jest tylko kolejna rocznica, ale to jest też teraźniejszość. To jest też dzisiejsza rzeczywistość. Nie szkodzi. Dam radę i bez mikrofonu. W zeszłym roku nam nie pozwalano używać mikrofonu i też dawaliśmy radę. Teraz też damy radę. Mamy tutaj zdjęcia. Kilka osób trzyma te zdjęcia dziennikarki Al Jazeera, brutalnie zamordowanej przez wojska izraelskie kilka dni temu.
która przez lata no, prowadziła po prostu relacje z Palestyny, była po prostu dziennikarką i z punktu widzenia władz izraelskich wydaje się, że można bezkarnie zabijać także dziennikarzy, także dziennikarki. Tak jak się zabija od lat Palestyńczyków, Palestynki na zachodnim brzegu, w strefie Gazy, z regularnymi bombardowaniami, z regularnymi atakami. I mamy już tak naprawdę bardzo wielu zabitych dziennikarzy w przeciągu ostatnich dekad, jeżeli chodzi o Palestynę. To jest tylko kolejny przykład tego okrucieństwa. Zabójstwo, zabójstwo z zimną krwią, które później, kilka dni później, w czasie procesji pogrzebowej, do którego dorzucono jeszcze atak na procesję pogrzebową w Jerozolimie, atak na ludzi, którzy trzymali trumnę. To jest naprawdę okrutne podsumowanie tego, czym jest państwo Izrael. Państwo niesprawiedliwości, państwo apartheidu, państwo wykluczenia, państwo kolonializmu, państwo zrodzone na represjach, państwo zrodzone na krwi. I co warto podkreślić, państwo zrodzone na poparciu tak zwanych wielkich mocarstw. Tak zwanych wielkich mocarstw, ponieważ są one wielkie tylko i wyłącznie wielkością własnych zbrodni. Nic tu się nie zmienia, ale my też, my też niezmiennie przeciwko temu występujemy, przeciwko temu protestujemy. Niezmiennie od lat ludzie w samej Palestynie nie dają się złamać, nie dają się pokonać. Opór Palestyńczyków wciąż ma miejsce i to też trzeba z całą mocą podkreślać. Okupanci, kolonialiści nie wygrali. Okupanci i kolonialiści nie mają tutaj sukcesu. Palestyńczycy wciąż walczą, Palestynki wciąż walczą i będą walczyć. I ludzie na całym świecie, ludzie, którzy mówią o solidarności ludów, o solidarności uciskanych, o solidarności wszystkich bombardowanych, niezależnie gdzie te bombardowania mają miejsce i jakie mocarstwo ich bombarduje, my jesteśmy z tymi bombardowanymi przeciwko imperializmowi, przeciwko polityce tak zwanych możnych tego świata. Jak mówiłem, możnych i wielkich tylko wielkością własnych zbrodni. I w imię tej solidarności ludów, solidarności z ludźmi żyjącymi pod okupacją, pod bombami, ponownie krzyczymy: wolna Palestyna! Wolna Palestyna! Wolna Palestyna! Wolna! Palestyna! Wolna! Palestyna!
Palestyna wolna! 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 Palestyna, wolna! Palestyna, wolna! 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 Słuchajcie, przeciw szowinizmowi, przeciw rasizmowi, przeciw kolonializmowi, dlatego tu jesteśmy i dlatego będziemy przychodzić tak długo, tak długo, dopóty, dopóki ostatni Palestyńczyk i ostatnia Palestynka nie będą tak naprawdę wolnymi ludźmi żyjącymi w wolnej Palestynie, równych ludzi, niezależnie od religii, niezależnie od narodowości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo Filipowi, zawsze jesteś z nami. Bardzo dziękuję. Teraz poproszę kolega Walid Abu Muhammad. Tfadal.
Wolna! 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 Wolna!
Cztery lata temu było, to nie było takie powiedzenie, tylko ktoś wymyślił i powiedział to głośno.
siedemdziesiąt cztery lata temu.
Ziemia bez mieszkańców dla ludzi bez ziemi. Wiemy wszyscy, to było wielkie kłamstwo. Otóż my, Palestyńczycy, jesteśmy mieszkańcami tego rejonu od wieków przed Izraelczykami i tam się pojawiliśmy od tysiące, tysiące lat. Od milionów lat.
Miliony lat bardziej.
Od siedemdziesięciu czterech lat jesteśmy na wygnaniu. Mieszkamy w namiotach, żyjemy w bardzo trudnych warunkach, ale prawda jest jedna, że to jest nasza ziemia, do naszej ziemi wrócimy kiedyś, do naszych domów, do naszej ziemi i do naszej ojczyzny. Chcecie czy nie, i tak wrócimy do naszej ziemi.
I do naszego kraju.
I do naszego kraju. Od siedemdziesięciu czterech lat trzymamy klucze do naszych domów, pilnujemy akty własności naszych domów, pilnujemy księgi wieczystej domów i ziemi, bo prawda jest jedna, że niebawem tam wracamy. Od siedemdziesięciu czterech lat żyjemy w biedzie, żyjemy w nędzy, ale robimy jedno i to widać, uczymy naszych dzieci miłość do swojego kraju, uczymy naszych dzieci tak samo jak nasi przodkowie, jak nasi rodzice przekazali nam miłość do swojego kraju, nie, miłość do Palestyny. To my razem ze mlekiem matki będziemy karmić naszych dzieci, że sprawiedliwość jest ponad wszystkim, że prawo powraca do, do swoich właścicieli, że ziemia powraca do swoich właścicieli. Odbudujemy Palestynę, odbudujemy nasz kraj i wracamy wcześniej czy później do naszego kraju.
Raz na zawsze. Raz na zawsze.
Od siedemdziesięciu czterech lat zabijają nas, próbują zabić prawdę, próbują ukryć prawdę, próbują fałszować historię. Przez to widzieliśmy ostatnio, jak z zimną krwią zabili Shirin Abu Akleh. Ale krew Shirin będzie dla nas motywatorem, aby nigdy nie zatrzymać, aby iść dalej, aby wolny świat wiedział prawdę, aby wolny świat ujrzał prawdę, aby wolny świat widział prawdę na oczy, gdzie widział na oczy również izraelskie masakry w Palestynie. Dzisiaj ginie Shirin, ale urodzi się tysiące dzieci, które będą szli drogą, którą szła Shirin. Wszystko, wszystko to służy jednemu celowi, aby ziemia, aby domy, aby kraj wrócił do swoich prawdziwych właścicieli. Wolna Palestyna! Niech żyje wolna! Wolna! Wolna!
Dziękuję Walidowi. My mówimy też, jeszcze Palestyna nie zginęła, póki my żyjemy. Wy tam w ambasadzie przekazujecie wasz rząd, że niedługo będzie ambasada, będzie Izrael. To jest wyrok historia. Polska była sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami. A my będziemy wolni, będziemy żyć w, narod, w kraju wolnym, jako wolnymi ludźmi. Poproszę koleżankę, koleżankę Jadwiga.
Witam Państwa, Jadwiga Sokołowska. Jestem Polką popierającą wszystkie ruchy y, dążące do wyzwolenia spod y, brutalnej okupacji. Ja przypomnę y, o tym, że ludność semicka zamieszkała te, ter- te tereny, y, stanowi zarówno ludzi wyznania mojżeszowego, tych jest akurat najmniej, bo w tej chwili judaizm biblijny bardzo różni się od rabinicznego, jak również ludność zamieszkiwana Semici, prawdziwi Semici, którzy wyznają islam. Te tereny zamieszkiwane były od zarania dziejów przez ludy semickie. Po drugiej wojnie światowej jako rekompensatę za zbrodnie niemieckich narodowych socjalistów przyznano cudze ziemię ludności, bynajmniej nie pochodzenia semickiego. W dodatku bynajmniej nie wyznania mojżeszowego czy też tak zwanego judaizmu biblijnego. Stanowi to katastrofę. Od samego początku ludność miejscowa była mordowana i rabowana. Buldożerami niszczono domy, bombardowano. Nawet w obozach dla uchodźców Sabra i Szatila dokonano rzezi. To są w ogóle zbrodnie przeciw ludzkości, zbrodnie do dziś nieosądzone i nieukarane. Podczas kiedy Izrael rości sobie pretensje nawet do mienia bezspadkowego, do w ogóle jakichś absurdalnych roszczeń, ludność zamieszkująca w Palestynie, mordowana i grabiona, nie ma żadnych praw i nie otrzymuje żadnych rekompensat. Ja się domagam dla Palestyny nie tylko wolności, ale rekom- rekompensat za wszystkie te lata zniewolenia, mordów, gwałtów, yy, grabieży ich mienia, za niszczenie nie tylko domów, bo nawet drzewa oliwne są karczowane przez okupantów. Dziękuję, tyle chciałam powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Wolna! Wolna! Wolna!
Palestyna wolna! Palestyna wolna! Palestyna wolna!